Dzisiaj kilka słów o kamerze I P Dahua z serii TiOC dwa zero. Witam ponownie na naszym kanale. Dzisiaj kilka słów o kamerze I P Dahua model I P C H F W trzy osiem cztery dziewięć T jeden A S P V S trzy, czyli krótko mówiąc kamera kierunkowa ośmiomegapikselowa z serii TiOC dwa zero. Kamery serii TiOC, czyli inaczej urządzenia trzy w jednym, e, łączą sobie trzy najbardziej popularne technologie, które możemy spotkać w kamerach, e, I P Dahua. Jest to WizSense, FullColor oraz Active Deterrence. E, czyli krótko mówiąc, FullColor chodzi tutaj o to, że kamera jest w stanie obserwować scenę w kompletnej ciemności po zmroku, w pełnym kolorze, tak, dwadzieścia cztery godziny na dobę. E, WizSense, czyli silnik A I, który odpowiada za klasyfikację obiektów i ana-, zaawansowaną analizę obrazu, oraz Active Deterrence, czyli po prostu moduł aktywnego odstraszania. E, kamera potrafi dźwiękowo i, że tak powiem, tutaj odpowiednimi diodami odpowiednio sygnalizować, że na scenie pojawił się intruz, możemy tego intruza sobie, e, odstraszyć. TiOC dwa zero, jak sama nazwa wskazuje, jest to druga wersja tych samych kamer. E, zasadniczą różnicą przy tych produktach jest to, że oprócz, e, oczywiście białego L E D-a, który doświetla scenę po zmroku, dostępne są także diody I R. E, kamera może działać tak jak zwykła, standardowa kamera w trybie dzień-noc, czyli po prostu włączać sobie doświetlacz I R-owy, przesuwać sobie filtr podczerwieni. Nie musimy używać białego L E D-a. On w tym przypadku może służyć jako, e, doświetlenie pomocnicze w przypadku, em, akcji powiązanej dla danego zdarzenia. W dzisiejszym filmie zajmiemy się omówieniem, em, ogólnie rzecz biorąc kamer z serii TiOC dwa zero na przykładzie tego właśnie modelu. E, omówimy sobie interfejs, spróbujemy skonfigurować kilka opcji, pokażemy również, jak kamera przechwytuje obraz zarówno w nocy, jak i w dzień. Ok, możemy przejść do logowania się do interfejsu webowego kamery, aby pokrótce omówić sobie to, co nam ten sprzęt oferuje. E, generalnie interfejs jest zbudowany tak jak w zasadzie interfejs wszystkich innych urządzeń tego producenta, e, z drobnymi różnicami w postaci właśnie tutaj regulacji o właśnie tej opcji, tak zwana lampa. Chodzi tutaj o to, któ-, z którego z oświetlaczy będziemy korzystać, e, jeżeli chodzi o, no w zasadzie ten tryb nocny, tak na dobrą sprawę, czyli, czyli czy kamera będzie sobie doświetlała scenę białym L E D-em, czy po prostu podczerwienią. To jest do regulacji w tym miejscu. Mm, oczywiście mamy do dyspozycji kilka profili, tak więc możemy sobie, e, skonfigurować kamerę, mm, w zasadzie no, wedle danego, wedle danego profilu, ustawić sobie taki profil i, i mieć taki, mieć taki schemat ustawień przygotowany już tutaj wrzucony, jeżeli chodzi o to, o to doświetlanie. Dalej, e, jeżeli chodzi o podstawowe, mm, opcje, takie jak, e, zmiana tutaj kodeka czy, czy regulacja pasma, no to oczywiście to jest wszystko w standardzie, tak jak, tak jak zawsze. E, jeżeli chodzi o zdarzenia, tutaj również bardzo podobnie, mm, mamy tą kategorię ułożoną, mianowicie Smart Plan, do dyspozycji jest analiza I V S. Oczywiście osobno mamy zakładkę, gdzie takie analizy konfigurujemy. Tutaj akurat już jedną mamy skonfigurowaną, ale za momencik jeszcze, e, usuniemy sobie tą, em, tą regułę, narysujemy ją sobie jeszcze raz, omówimy dokładnie, która z opcji za co odpowiada. Mm, e, tak więc tyle, jeżeli chodzi o, o interfejs.
Na ten moment urządzenie pracuje już na nowej wersji oprogramowania, więc nie potrzebujemy tutaj korzystać z, z internetu, z internetu, przepraszam, Explorer. Możemy wykorzystywać do tego każdą inną przeglądarkę, tak więc nie ma tutaj najmniejszego problemu, żeby sobie taką kamerę odpalić na przykład w Safari, jeżeli korzystamy z Maca. Na ten moment jeszcze pozwolę sobie zaprezentować to, jak kamera właśnie w oparciu o te dane oświetlacze korzysta sobie z nich, jak doświetla sobie tą scenę, jak to po prostu wygląda. Tak więc przechodzimy do prezentacji tego, jak obraz wygląda z tej kamery po zmroku. Ok, aby zaprezentować to, jak kamera doświetlała sobie scenę w nocy, skorzystamy z archiwum, które mamy na rejestratorku, model N V R dwa jeden zero cztery I, taka bardzo podstawowa jednostka. Rejestrator ten posłużył nam też w celu zbierania informacji z analizy obrazu na tej kamerze, ale o tym za chwilę. Najpierw zweryfikujemy sobie jakość obrazu. Tak więc tutaj mamy godzinę dwudziestą drugą trzydzieści siedem. Na ten moment kamera była skonfigurowana tak, aby doświetlać sobie scenę doświetlaczem podczerwieni po prostu, tak? Jak tutaj widzimy, scena jest, można powiedzieć, no idealnie doświetlona. Widzimy każdy szczegół. Tablica auta jest nieco, bardzo, nie, nieco bardziej prześwietlona. Tutaj już przełączaliśmy sobie kamerę w tryb kolorowy, tak więc za momencik powinniśmy zobaczyć, jak kamera, o właśnie tak jak teraz. Tutaj już mamy włączoną podczerwień, mamy włączonego białego L E D a i on w tym momencie w tych, w tych, na tej scenie był ustawiony na moc około dwudziestu procent swoich możliwości, że tak powiem, tak więc nie jest scena aż tak mocno prześwietlona, również widzimy każdy detal, każdy detal, każdy szczegół. No z tyłu jest ulica taka osiedlowa, gdzie, gdzie jest po prostu no, uliczne, uliczne lampy wiszą, tak, one doświetlają sobie tą tę scenę na, tą, na tym dalszym planie, tak więc to się wszystko ładnie komponuje i widzimy całą scenę praktycznie w pełnych, w pełnych kolorach. Nie ma problemu tutaj, żeby sobie jakikolwiek detal na tej scenie rozpoznać, czy jeżeli mielibyśmy osobę, która się tutaj będzie kręciła, to tak samo nie będzie problemu. Tutaj już mieliśmy nieco mocniej tego L E D a ustawionego. Już widzimy, że, że ta tablica jeszcze bardziej nam tutaj troszeczkę to światełko odbija, natomiast efekt jest taki, jakbyśmy stali obok kamery z latarką, tak na dobrą sprawę. Tak więc kamera oprócz tego, że no, oczywiście widzi w kolorze, może też służyć jako takie oświetlenie dodatkowe gdzieś tam w okolicach, no tutaj zabudowania, tak, na budynku wisząc może sobie oświetlać obwód takiego budynku tutaj gdzieś, czy tam kawałeczek działki. Tak więc tak wygląda obraz generowany przez tą kamerę. Za momencik przejdziemy do tego, jak skonfigurować sobie tą regułę, którą tutaj widzimy, czyli taką bardziej zaawansowaną analizę obrazu. W celu prezentacji konfiguracji analizy obrazu, funkcji analizy obrazu, czy też funkcji I V S. Możemy skorzystać, jeżeli mamy, tak jak w naszym przypadku, podpięty rejestrator, czy tam kamerę zapiętą do rejestratora, możemy skorzystać z rejestratora, możemy skorzystać również z interfejsu samej kamery. No, my w tym filmie skupiamy się na kamerze, tak więc przechodzimy sobie z powrotem na interfejs kamerowy i to w tym interfejsie będziemy sobie taką analizę konfigurować. Usuwamy to, co mamy na ten moment, zapisujemy. No i teraz tak, jeżeli chodzi o konfigurację y, samych reguł I V S-owych, oczywiście w zakładce Smart Plan najpierw włączamy sobie tą funkcję, ona musi zostać podświetlona na taki żółtawy kolor, tak jak w tym miejscu. Przechodzimy sobie dalej do analizy I V S i zaczynamy naszą konfigurację. Dodajemy sobie regułę. Reguły mamy dwie, albo przekroczenie linii, albo wtargnięcie. W naszym przypadku skupimy się na przekroczeniu linii, tak jak to było wcześniej ustawione. I jadąc po kolei mamy konfigurację harmonogramu, tak, czyli kiedy funkcja ma <clears throat> po prostu działać. Domyślnie mamy kolor zielony na całej dobie każdego dnia, tak więc funkcja działa zawsze. Jeżeli chodzi o kierunek działania, kierunek działania tutaj samej tej, tej reguły, chodzi tutaj o to, że jak narysujemy sobie taką linię, czyli zróbmy mniej więcej coś takiego, e, narysowaliśmy, więc w, w którym kierunku ma ta reguła być spełniona, jeżeli obiekt przekroczy ją w kierunku A czy w kierunku B. No, domyślnie jest to skonfigurowane tak, że jeżeli obiekt przekroczy w jednym i w drugim kierunku taką regułę, to możemy tutaj sobie uznać to jako spełniony, spełniony warunek i zachować to zdarzenie gdzieś tam w archiwum. Dalej ustalamy sobie czułość w skali od jeden do dziesięciu. Domyślnie jest to ustawione na piątkę i tak z reguły wystarcza to przy takiej scenie, jak tutaj mamy, żeby to działało poprawnie. Filtrowanie obiektów, czyli właśnie to, co nas najbardziej interesuje, WizSense i, i S M D trzy zero, czyli klasyfikacja obiektów, alarm target, osoba, pojazd silnikowy, czyli po prostu samochód. Możemy ustawić jedno, możemy ustawić sobie oba filterki, tak więc nie ma tutaj z tym, z tym problemu. Harmonogram tutaj, jeżeli chodzi o czas nagrania, czyli P, P, pre i post recording, tak na dobrą sprawę, coś takiego jak, jak wideorejestrator w aucie, naciśnięcie guziczka, ile sekund przed, jeżeli mielibyśmy nagrywanie samych zdarzeń, ile sekund przed taki materiał ma się zaczynać. Połączenie audiowizualne, czyli tak na dobrą sprawę możemy sobie podłączyć tutaj jako akcję powiązaną właśnie dźwięk taki generowany przez kamerę, czyli na przykład alarm albo któryś z tych komunikatów. Oczywiście komunikaty możemy dograć również swoje. Liczba odtwarzań, czyli ile, ile razy w pętelce będziemy sobie taki komunikat odpalać. Światło ostrzegawcze, no tak jak wspomniałem wcześniej, kamera ma taki moduł Active Deterrence, czyli aktywne odstraszanie. Tutaj moduł ten działa w ten sposób, że po prostu ma czerwoną i niebieską taką diodkę, która na przemian migocąc po prostu udaje taką syrenę, powiedzmy, jeszcze w połączeniu z dźwiękiem takiej, takiej syreny, właśnie takiego alarmu, no daje to taki efekt, że faktycznie intruza gdzieś tam potrafi odstraszyć.
No i dalej tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o ustawienia, no to możemy tak samo jak w przypadku audio konfigurować sobie to oświetlenie, ile razy ma taki cykl świecenia, że tak powiem, się pojawić. To tyle, jeżeli chodzi o te podstawowe opcje, natomiast dalej, jeżeli chodzi o rysowanie, regułę mamy wstępnie gdzieś tam narysowaną, ale jeżeli mielibyśmy jeszcze być tutaj bardzo dokładnym, mamy jeszcze coś takiego jak cel rysowania, czyli takie filtrowanie jakby wielkości obiektów już na starcie. Możemy sobie to ograniczać w ten sposób, że ustalamy kamerze takie widełki, że obiekt nie może być większy niż ten zadeklarowany kwadrat, ta ilość pikseli, która się tutaj znajduje, nie może być mniejszy niż taki zadeklarowany kwadracik, więc jeżeli będziemy mieli coś takiego ustawione, możemy sobie już z góry wykluczyć większość, większość obiektów, które mogłyby gdzieś tutaj nam troszeczkę przeszkadzać w tej analizie i generować jakieś fałszywe wyniki. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o samą konfigurację. Jeżeli zapiszemy, mamy wszystko poprawnie skonfigurowane. Na podglądzie powinna się pojawić ta nasza reguła. Możemy sprawdzić, jak to działa, ale na ten moment jeszcze pokażemy, jak, jak wygląda ten efekt działania aktywnego odstraszania, czyli jak to po prostu sobie mruga, jak to sobie świeci. Ok, możemy przejść do weryfikacji tego, jak działała nasza analiza po zmroku. W tym celu skorzystamy z rejestratora i naszego archiwum. Przechodzimy sobie do zakładki A I, następnie szukanie A I i nas interesuje analiza I V S. Wybieramy sobie konkretny okres, konkretny dzień w naszym przypadku. Klikamy wyszukaj, czekamy. Mamy nasze rekordy. Nas interesuje przykładowo tutaj z godziny dwudziestej drugiej dwadzieścia trzy przekroczenie linii, pojazd silnikowy. Po kliknięciu w zdarzenie mamy z prawej strony możliwość wyświetlenia sobie em, krótkiego wideo podpiętego pod to zdarzenie. Klikamy play, klikamy dwa razy, żeby powiększyć sobie okno i możemy sobie odtworzyć fragment. Tutaj widzimy, autko wjeżdża, mamy narysowaną regułę. Jest moment przekroczenia i jak widzimy na szybie widać delikatnie odbicia tych właśnie, em, tego właśnie L E D-a, który ma odpowiadać za odstraszanie intruza, tak więc działa to jak najbardziej ok. Więc tyle, jeżeli chodzi o działanie analizy po zmroku. Jeżeli chodzi o szukanie analizy również w dzień, czy tam weryfikację tych zdarzeń, które miały miejsce w dzień, robimy podobnie. Oczywiście przeszukujemy sobie dany dzień, jak w naszym przypadku. Ok, klikamy konkretne zdarzenie, ponownie ciśniemy play. I jak widzimy, reguła zadziała dopiero wtedy, jeżeli przekroczę linię. Nawet jeżeli się do niej zbliżę, to nie, dopiero w tym momencie, o właśnie teraz, teraz dopiero zaczyna działać Sama analiza. Ona jeszcze oczywiście widzi, że obiekt stoi, że tak powiem, gdzieś tam w granicy tej naszej reguły, natomiast nie przekracza jej drugi raz, tak więc nie mamy ponownego alarmu.
Kamera oraz jej funkcje zostały omówione, tak więc możemy przejść do podsumowania tego materiału. Kamera trzy osiem cztery dziewięć serii TiOC dwa zero, podobnie jak większość produktów tego producenta, jest bardzo uniwersalnym rozwiązaniem. Kamera może działać sama, może działać w oparciu o rejestrator. Działanie z rejestratorem jest o tyle fajniejsze, że możemy na rejestratorku zbudować sobie archiwum zdarzeń, czy archiwum po prostu materiału z tej, z tej kamery. Samo urządzenie ma slot na kartę microSD, natomiast no, karta nie jest, nie jest takiej wielkości jak dysk w rejestratorze, tak więc, tak więc mamy tutaj ograniczone możliwości, natomiast oczywiście kamera może działać sama. Fajną sprawą jest też to, że wszystkie funkcje analizy możemy załączać jednym dotknięciem z poziomu aplikacji mobilnej, w przypadku gdy właśnie korzystamy z rejestratora. Funkcję rozbrajania, uzbrajania omówimy przy okazji prezentacji rejestratora. Natomiast jeżeli chodzi o samą kamerę, tak jak wspomniałem wcześniej, tak jak pokazywaliśmy na materiale, kamera może doświetlać sobie scenę białym L E D-em, może działać w oparciu o doświetlacz I R-owy, tak więc tutaj nie ma problemu i każdy użytkownik może skonfigurować urządzenie wedle własnych potrzeb, tak więc kamera staje się tutaj bardzo uniwersalnym rozwiązaniem. Zachęcamy do skorzystania z promocji na zakupy w platformie zakupowej kamery I P kropka com. Korzystając z kodu, który wyświetla się poniżej, możecie Państwo, zapisując koszyk w tejże platformie, naliczyć dodatkowych kilka procent rabatu. Na ten moment dziękuję bardzo za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia.